Zielone finanse są elementem, a właściwie już w tej chwili priorytetem Komisji Europejskiej, elementem polityki Komisji Europejskiej, czy wytycznych dla polityki Komisji Europejskiej na następne pięć lat. I wydaje się, że będą skupiały coraz większą uwagę, w tym także będą implementowane, coraz bardziej rozpowszechniane w sektorze finansowym. I to wiąże się z tym, że istnieje duża przestrzeń, duże pole tego sektora, sektora finansów, do tego, żeby wspierać walkę z, ze zmianami klimatu z jednej strony, a z drugiej strony wspierać transformacje gospodarcze w stronę mniej emisyjnych właśnie gospodarek. W związku z tym wydaje się, że, że oprócz tego, że w sektorze finansów pojawiają się nowe ryzyka związane z klimatem, to też są tam duże szanse. Ten sektor finansowy będzie uwzględniał element wpływu na środowisku tych inwestycji w swoich decyzjach kredytowych. W związku z tym tutaj jest bardzo duże pole i duża odpowiedzialność tego sektora finansów do tego, żeby wspierać te inwestycje, które przyczyniają się do adaptacji i do transformacji gospodarek w, w stronę niżej emisyjnych czy niskoemisyjnych. Także w Polsce ta, ta, ta zielona rewolucja nastąpi, tak? Prędzej czy, szyb, czy, czy, czy później, ale ona nastąpi. I teraz y, oczywiście lepiej by było przygotować się odpowiednio do tego procesu wcześniej i, i przy, przygotować się i przeprowadzić ten proces w sposób y, no, płynny, łagodny. Natomiast jeżeli chodzi o ryzyka, no tych ryzyk jest bardzo dużo, bo, bo ryzyka, które y, szczególnie w, jeżeli chodzi o banki, y, tutaj się pojawiają, to, jest, to, to są ryzyka kredytowe, czyli pewne modele biznesowe przestaną mieć rację bytu, bo ze względu na regulacje środowiskowe po prostu przestaną być zyskowne niektóre przedsiębiorstwa czy, czy przedsięwzięcia. A jeżeli są kredytowane przez sektor finansowy, no to, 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 to ryzyko kredytowe takiego, takiego sektora wtedy rośnie. Po pierwsze. Po drugie, ryzyko, no, ryzyko płynnościowe tutaj się pojawia, ryzyko, e, e, ryzyko preferencji, zmiany preferencji klientów, to znaczy wydaje się, że klienci, którzy, dla których ważne są, jest środowisko naturalne, będą także patrzeć na to, czy ich bank wspiera takie, takie zmiany, transformacje gospodarcze w stronę mniej emisyjnych inwestycji, czy nie. I w związku z tym też pewnie będą tutaj się pojawiały takie preferencje. Jest kwestia ryzyka takiego renomy, tak, czy takiego banku, czy, czy, czy ubezpieczyciela. Także on będzie, będzie podlegał takim. Także szereg ryzyk, które są gdzieś tam związane ze zmianami klimatu, czy z dostosowywaniem się do tych zmian, które dzisiaj wydają się jakby dalekie czy odległe, a za chwilę okażą się, że być, będą mogły być bardzo ważne i tak, także dla stabilności, nawet, nawet dla stabilności sektora finansowego jako całego.